Yo, siemano, z tej strony Mikrow yt i dzisiaj jesteśmy w odcinku. Jestem na imprezie ogólnie, więc może być trochę hałas i mnie słabo słychać. Podjeżdżamy gościa. Kurde, była dobra akcja. A właśnie, ściszę, żeby, ściszę, żeby mnie było słychać. Bum, bum. Jak widzicie, mamy fajnego skina. Podjeżdżamy gościa. Kurna. Dobra, czekamy, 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 czekamy. Poczekajcie chwilę.
Debila musi zrobić. A wiesz, że już, już, już...
Dobra, już.
A gdzie masz kamerę?
No w telefonie!
Nie ma!
Mam aplikację w telefonie, dzięki której nagrywam.
Nie ma takiej!
Jest! Master Recorder! Tak. Ratata, sratata, sratatata, sratatata. Dobra, nie słuchamy sobie. To jest taki nasz challenge na odcinek. Nie słuchać sobie przez dwadzieścia cztery godziny. P, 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 P. Dobra. Tutaj nie zapomnijcie subować mojego kanału. Dla mnie jest to wielki rekord w cztery dni wbić pięć subów. Naprawdę. Inni wbijają po kilka tysięcy, ja wbijam sobie tylko po tyle. I ogólnie jest fajnie, nie? Podjeżdżamy gościa. Kurde no. Dziś w odcinku ogólnie postaramy się zniszczyć jak najwięcej osób. Dlatego od razu pierwsza osoba umiera. Bo tak, bo lubię grać. O. Bo jestem kozakiem w tą grę. Jak nie, to jak nie, nie wierzycie, to wbijcie na poprzedni odcinek. Znaczy na pierwszy odcinek Slither kropka io, w którym zaczynamy od robala, a od robala do byka. Tak. Bum. Hehe. Mordo... Mordeczki, wygramy to, rozumiecie? Mordy, wygramy to. Nie, nie chcę umierać. To były czasy żyć, nie umierać. Akurat gdy on przestał. To jest reklama, to widzimy się za chwilę. Dobra, elo. Jestem z powrotem. Ja muszę jakiegoś... A! Dobrze wiedzieć.
Rozwalamy ciebie, zjadamy resztki ciebie. O ty chamie! Co za cham? Ja tego zjadam. Nie ma, nie ma, zlituj. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Siemano.